O wdzięcznym księciu. Lasy to zaczarowane i spokojne miejsca, pełne opowieści i stworzeń o głębokich i mrocznych tajemnicach. W głębi jednego z takich lasów pewien król zboczył ze swojej zwykłej ścieżki. Błądząc po lesie, martwił się, że nigdy nie znajdzie wyjścia. Właśnie wtedy spotkał dziwnie wyglądającego starca. Był przygarbiony, oparty o laskę i miał brodę długą aż do ziemi.
Kim jesteś i czego szukasz w moim lesie? Czy jesteś wieśniakiem, który się zagubił?
Nie jestem wieśniakiem, jestem królem tych ziem. Te lasy należą do mnie, ale tak, zabłądziłem. Czy mógłbyś mi pomóc?
A, mówisz, że jesteś królem. Gratuluję. Cóż, mój królu, te lasy są moje i tylko ja wiem, jak się stąd wydostać. Mógłbym pokazać ci drogę, jeśli chcesz, ale chciałbym coś w zamian.
Król był zaskoczony dziwnym zachowaniem starca, ale wiedział, że musi wrócić do domu, do swojej żony i nowonarodzonego dziecka.
Powiedz, co chciałbyś w zamian. Podaj swoją cenę.
<laughs> Nie potrzebuję pieniędzy. Czy wyglądam, jakbym ich potrzebował? Nie, musisz mi obiecać, że kiedy dojdziesz do wrót swojego królestwa, cokolwiek pierwsze się w nich ukaże, oddasz mi to w zamian. Dam ci jeden dzień. Musisz złożyć obietnicę, że to coś będzie należeć do mnie na zawsze.
To mogło być wszystko. Król się zamyślił, ale zdał sobie sprawę z tego, że zbyt długo wędrował i wszyscy na pewno się o niego martwią. Podjął decyzję. Uścisnął dłoń starca, zgadzając się na ten układ. Podążając za przygarbionym starcem przez las, król był zaskoczony i pod wielkim wrażeniem, z jaką szybkością i zwinnością poruszał się starzec. Chociaż prowadził go przez jeziora i drobne przesmyki, jakimś cudem posuwali się jednak naprzód. Ostatecznie starzec dotrzymał swego słowa i doprowadził króla do jego domu.
Pamiętaj, co obiecałeś, mój królu.
Króla powitano kwiatami i okrzykami. Ludzie byli zachwyceni, widząc go całego i zdrowego. Jedna tylko osoba płakała ze szczęścia – jego królowa.
Zanim król zdążył cokolwiek powiedzieć, ruszyła ona w jego stronę, trzymając na rękach ich pierworodnego syna. Przekroczyła ona bramę, stając się jednocześnie pierwszą osobą, którą starzec mógł ujrzeć. Widząc dziecko, starzec uśmiechnął się. Król obrócił się i zobaczył, jak wchodzi do lasu. Mój królu, wyglądasz na zmartwionego. Co się dzieje? Powiedz, co cię trapi. Czy nie cieszysz się z tego, że jesteś w domu?
Nie, to nie to. Jestem przeszczęśliwy, będąc w domu, z moją żoną i moim synem, ale popełniłem wielki błąd, moja droga.
Król opowiedział o wszystkim swojej królowej, niczego przed nią nie ukrywając. Królowa była zszokowana opowieścią i razem zaczęli zastanawiać się, jak postąpić.
Mam pewien pomysł.
Król wezwał jednego ze swoich ministrów i zapytał, czy są inne dzieci urodzone tego samego dnia, co jego syn. Minister odpowiedział, że tej samej nocy co książę, parze wieśniaków urodziła się dziewczynka. Król wezwał parę i ich dziecko do swoich komnat.
Mój królu, wezwałeś nas? Czym taki skromny człowiek jak ja może tobie służyć?
Drogi człowieku, twój król ma do ciebie wielką prośbę. Prośbę, która wie, że będzie ci bardzo trudno spełnić. Ale w zamian wynagrodzę hojnie twe poświęcenie dla królestwa.
Król rozmawiał z wieśniakiem, wytłumaczył mu wszystko. Wiedząc, że to będzie bardzo trudna decyzja do podjęcia, poprosił, aby to jego nowonarodzona córka zajęła miejsce księcia i odeszła ze starcem. Król obiecał na zawsze otoczyć opieką parę wieśniaków, jeżeli zgodzą się na to poświęcenie. Następnego ranka starzec stał na skraju lasu, czekając na przybycie króla. Minęło trochę czasu i brama otworzyła się. Król podjechał na koniu do starca, spoglądając gniewnie na niego. Zsiadł ze swego wysokiego konia i przekazał mu małe płaczące dziecko w małym koszyku przykrytym białą pieluszką. Starzec uśmiechał się złowieszczo, zadowolony z tego, że otrzymał, czego chciał. Ściskając koszyk, pokuśtykał w stronę lasu, zabierając ze sobą małą dziewczynkę. Król mógł tylko na nich patrzeć, dopóki nie zniknęli w głębi lasu. Wiele lat później książę dorósł. Był on miły, mądry i pomocny dla każdego.
Cieszę się, widząc królestwo, jakie zbudował mój ojciec. Ludzie są szczęśliwi, mają co jeść i środki, by się utrzymać. Czego więcej może pragnąć król?
Podczas gdy książę kroczył szczęśliwy przez ulicę, żona wieśniaka patrzyła na niego z oddali. Spojrzała na swojego męża, który potrząsnął głową. Ale gdy tylko się obrócił, podbiegła ona do księcia. Stanęła naprzeciw niego, blokując mu drogę. Nie znasz mnie, książę, ale muszę ci to powiedzieć. Tak, król jest dobrym człowiekiem, troszczy się o swoje królestwo. Ale za jaką cenę? Za twoją? Za naszą? Zapytaj go o moje dziecko, o moją córkę. Książę się zmartwił. Nie miał pojęcia, o czym mówiła kobieta. Wieczorem podczas kolacji książę poprosił rodziców, by opowiedzieli mu, co się wydarzyło.
Bądź ze mną szczery, ojcze. Czy ta kobieta kłamała? Czy jest coś więcej?
Król wyjawił wszystko. O wędrówce przez las, o starcu, o obietnicy i o poświęceniu dla dobra królestwa.
Muszę ją odnaleźć. Tylko dzięki jej ofierze stoję tutaj dzisiaj. Nie mogę być księciem ani królem, dopóki jej nie uwolnię. Albo ją przyprowadzę, albo zajmę jej miejsce. Czy rozumiecie, matko, ojcze?
Zrobisz, co uważasz za słuszne. Tak jak ja.
Następnego dnia rano książę założył ubrania zwykłego człowieka z ludu, tak aby ukryć swoje pochodzenie. Zabrał ze sobą także worek ziarna, aby mógł znaleźć drogę powrotną, gdyby zabłądził w lesie. I tak, jak niegdyś jego ojciec, książę powędrował do niekończącego się lasu. Książę błąkał się po lesie wiele dni. Zmęczony po kilku dniach wędrówki, zasnął w lesie. W środku nocy obudziło go uderzenie kijem.
Oj, oj, to mój las. Jak śmiesz tu spać bez mojego pozwolenia? Za kogo się uważasz? Za kogoś z królewskiej rodziny? Obudź się, mały worku na kurz!
Książę się zbudził, był zarazem przerażony i rad, widząc starca. Wyglądał on dokładnie tak samo, szedł kuśtykając i wyglądał na zrzędę.
Proszę wybaczyć, panie, ale szukam pracy. Jestem głodny i zdolny. Jeśli byłbyś skłonny dać mi jedzenie i trochę pracy na kilka dni, byłbym ci bardzo wdzięczny. Wyglądasz na miłego i hojnego człowieka.
Starzec nie wyglądał ani niemiłego, ani na hojnego, ale zdał sobie sprawę z tego, że chłopak może mu się przydać.
Tak, możesz mi się przydać. Musisz trzymać się moich zasad, a będziesz nakarmiony i otoczony opieką. Jeśli jednak złamiesz którąś z zasad, zapłacisz za to. Zrozumiałeś?
Starzec przy użyciu magii oślepił księcia i poprowadził go przez las. Książę pamiętał jednak o tym, by rozrzucać ziarna. Starzec, jak poprzednio, nie robił nic, by zapobiec drobnym wypadkom. Książę wpadł do jeziora, uderzył głową w gałąź, a starzec miał z tego wszystkiego ubaw. Wreszcie dotarli do domu starca.
Tu będziesz spał. Nie wolno ci z nikim rozmawiać, ani o nic pytać. Będziesz robił to, co ci każę. Zgadzasz się? Kolacja będzie w środku i jutro zaczniesz pracę.
Książę się zgodził i starzec odszedł. Zrzucił torbę na ziemię i zaczął się martwić, co się wydarzy. Po kilku godzinach nadszedł czas kolacji. Książę spał, gdy podeszła do niego dziewczyna. Szturchnęła go dwukrotnie, potem trzykrotnie, aż w końcu kopnęła go. Pora wstawać, śpiochu. Kolacja już jest gotowa, a jutro czeka cię dużo pracy. Starzec już nigdy nie pozwoli ci odpocząć. Lepiej chodź już jeść. Weszli oni razem do środka, a książę już wiedział, że jest to właśnie ta dziewczyna, dziewczyna, której szukał. Udało mu się odnaleźć. Usiedli razem do kolacji. Dziewczyna wchodziła i wychodziła z kuchni, serwując im dania. Książę nie odrywał jednak od niej oczu. Rankiem starzec dał księciu wiele zadań do wykonania. Od zbierania owoców z najwyższego drzewa, poprzez nabieranie wody z jeziora, pomycie stóp trola, a nawet mycie zębów starca. Książę musiał to wszystko wykonać. Podczas wykonywania tych prac dziewczyna obserwowała go. Z uśmiechem na twarzy, zatroskana i dumna jednocześnie. W końcu jednak książę dostał do wykonania trudne zadanie. Kazano mu iść na pole i nabrać tyle siana, by nakarmić konie na cały tydzień. W przeciwnym razie przez kolejne trzy dni nie dostanie jedzenia.
Jakie zadanie ci dał?
Chcę, bym zebrał to wszystko w jeden dzień. Jak mam to zrobić?
Och, nieszczęsny, posłuchaj, co ci powiem. To twoje jedyne wyjście. I tak książę zaprowadził dwa konie ze stadniny na pole. Zebrał kilka pęczków siana, trzymając je przed końmi, związał je i zaczął jeździć na koniu przez pole, trzymając w dłoni szeroką kosę. Ku jego radości plan się udał. Do końca dnia całe pole było przycięte. Chłopak usiadł na zmęczonym koniu i karmiąc go, pojechali powoli do domu starca. Dziewczyna, widząc go, uśmiechnęła się. Starzec wyglądał jednak nie na zadowolonego. Następnego ranka
Mam dla ciebie kolejne zadanie. To moja cenna czarna krowa. Masz ją wydoić do ostatniej kropli. Moje zapasy mleka się skończyły. Wydój ją tak, bym już nigdy nie był głodny.
Wydusić z niej całe mleko? Całe w jeden dzień? To niemożliwe!
Tak, nie wracaj do domu, jeżeli nie jesteś w stanie wykonać tego zadania.
książę próbował kilkakrotnie, dostając kilka razy kopa po twarzy od krowy. W końcu usiadł na podłodze, poddając się. Czekał na dziewczynę z nadzieją, że się pojawi i go ocali. Co ty byś beze mnie zrobił? Dziewczyna ponownie pomogła księciu, pomagając mu zagrzać dłonie, ponieważ potrzebował ciepłych dłoni do wydojenia krowy. I udało się. Wiadro za wiadrem napełniały się mlekiem krowy. Dziewczyna, życząc księciu powodzenia, zostawiła go, by dokończył pracę. Pod koniec dnia dwadzieścia wiader było pełnych mleka. Mogło to wystarczyć na długi czas. Kiedy przybył starzec, zobaczył uśmiechniętego księcia pijącego szklankę mleka. Książę podniósł szklankę. Starzec patrzył na niego ze złością.
Opuść mój dom! Nie wiem jak, ale udało ci się złamać moje zasady. Te zadania były tylko dla ciebie, a ty przyjąłeś jej pomoc. Nie pozwolę się oszukiwać. Zejdź mi z oczu!
To ja mu pomogłem. Ukarz mnie, nie jego.
Czarodziej, przybierając swoją prawdziwą postać, uwięził trola.
Nakazał chłopakowi, by do rana opuścił jego dom i nigdy nie wracał. Złam jego laskę, tam znajduje się jego siła. Nie mogę tu dłużej zostać. Pragnę zobaczyć świat. On więził i mnie, i trola. Złam jego laskę. Książę patrzył na smutnego trola i zbierał się na odwagę. Wiedział, co musi zrobić. Kochał dziewczynę i nie mógł jej tak zostawić. Upuścił torbę, podniósł leżącą obok siekierę, uwolnił trola i razem wdrapali się do domu przez okno, które dziewczyna zostawiła otwarte. Szukali czarodzieja. W ciszy skradając się po domu, doszli do największego pokoju. Zastali tam obudzonego czarodzieja. Trzymał dziewczynę za ręce i śmiał się.
Myślałeś, że uda ci się mnie pokonać? Oszukać mnie? Nie masz szans, chłopcze.
Ale książę się nie bał. Razem z trolem podbiegli do czarodzieja, tym samym podając mu dwa cele do trafienia i utrudniając mu to. Zadziałało. Podczas gdy troll został trafiony, książę popchnął czarodzieja i złapał jego laskę. Wypuścił także dziewczynę, która podbiegła do trola.
Ha! Już nigdy nikogo nie skrzywdzisz!
Gdy magiczna laska została złamana, mężczyzna upadł na ziemię. Zamieniając się ponownie w starca, podniósł ręce do góry i zaczął błagać o litość.
Opuszczamy to miejsce. Już nigdy nikogo nie skrzywdzisz. Nie będzie już obietnic do spełnienia, ani twoich zadań do wykonania. Jestem twoim księciem i to mnie będziesz słuchał. Opuścisz to miejsce i już nikt nigdy cię nie zobaczy.
Po opuszczeniu domu starca zauważyli szlak zaznaczony ziarnem, które książę rozrzucał. Ziarna te zamieniły się w szlak różany. Trzymając się za ręce, podążyli w stronę królestwa. Oczywiście troll podążył za nimi. Książę przedstawił dziewczynę jej rodzicom, a także królowi i królowej. Całe królestwo wypełniała radość, a każde serce miłość.
Ona będzie moją królową. Jest dzielna i mądra, odważna i piękna. Niczego więcej nie pragnę.
I żyli tak razem długo i szczęśliwie.